Siemeczki, z tej strony Przemek172, witam was w pierwszym odcinku serii Q&A i odpowiadamy na pytania zadane do mnie, więc czy tutaj były, jest jedno. Będzie CSGO? Możliwe, że będzie, ale nie obiecuję.
LOL 3
Dalej. Tutaj nie ma. Tu też. Tutaj nie ma żadnych też pytań.
6
Tutaj są tylko propozycje. Piąty odcinek ze Skywarsów.
6
Przemek, czy będą vlogi? Będą na pewno, ale jak mi się powiększy większa... Jak będę miał więcej widzów, to będę dopiero myślał o vlogach.
Hej, cześć, siema.
Szósty. Albo Assassin. Czy masz zamiar nagrywać z kolegami? Tak, mam zamiar, już nagrałem jeden odcinek z kolegą, już go wrzuciłem nawet. Tu nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie ma. Siódmy odcinek ze Skywarsów. Dostajesz lajka za zarąbisty film. Dobra, dzięki Mateusz. Dobra. Nie ma. A w ogóle sorry za przejęzyczenie, bo zamiast powiedzieć na odcinku z Agario, że dodam 13 odcinek z serii tego. Z... Kurde. Z 13 odcinek serii Skywars, to powiedziałem, że dodam 9, więc sorry za przejęzyczenie. Takie małe. 11 odcinek, zobaczmy. Fajnie się ciebie ogląda, dzięki Europrex. Agario. Agario nie ma.
Dobra, to też nie ma. Pod szóstym też chyba nie ma, nie ma. FIFA. Oj, tutaj się już zaczynają pytania. Dobra. Kiedy jakaś seria z Kacprem lub Mati? Seria z Kacprem niedługo już będzie, z Matim też myślę, że zrobię jedną serię. Zróbcie tutorial, jak grać w Skywarsy. No, spoko, mogę zrobić. Przemek 172 MCPWP, czy zbudujesz swoje mieszkanie w Minecraft? No, myślę, że to jest ten, takie, no, do serii zbuduj to w Minecraft, więc oczywiście zbuduję. I tutaj są pytania do Q&A z Kacprem. Kiedy SG lub Dragon Escape? SG będzie niedługo. Dragon Escape nie wiem, czy będzie, bo nie mogę znaleźć serwera. O, nagrywaj FIFA karierę. Będę nagrywał. Przemek, czy będą inne gry albo jakieś tutoriale, kiedy Minecraft Survival. Minecraft Survival będzie niedługo, gry i tutoriale też są. Też będą inne, ale tutoriale już jeden dodałem, jak zrobić fajnego skina. Więc patrzymy dalej. Tutaj jest, o, ta kariera będzie z FIFA na pewno, ale to za niedługo. Tutaj do Kacpra. Nagrasz coś jeszcze oprócz FIFA na konsoli? Nagram, nagram. Będę nagrywał oprócz FIFA na konsoli. Więc wiecie, to o to się nie martwcie, bo będą inne oprócz FIFA. Dobra. Tutaj jest coś pod tym. Kiedy Skywars lub SG? Skywars dodam niedługo, więc się nie martw, SG też będzie za niedługo. Otwieramy skrzynki. Tutaj mam, jaka jest twoja ulubiona piosenka? AC/DC Hard Resurrect. Kiedy Q&A? Teraz. Ale Gunwo, dobra. Jakie gry oprócz FIFA? Mówiłem, niedługo dodam, to się dowiecie.
Tutaj niezły komentarz. Dlaczego w ogóle, dlaczego nagrywasz na YouTube? Bo mi się spodobało. I jaka nowa seria? Nowa seria Case Kicker, FNAF i ogólnie Q&A, więc to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam i na razie.